Walki przez wroga, z których nastąpi w kraju pożoga. Jeden dziewięć cztery dwa jeden dziewięć cztery dwa.
Bardzo serdecznie jesteśmy witani i przychylnym okiem na nas patrzą kombatanci i organizacje kombatanckie, dla których już zorganizowaliśmy obchody Narodowego Dnia Pamięci o Żołnierzach Wyklętych w mar- pod koniec lutego tego roku. Mogę wymienić niektóre. Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, Środowisko Kibiców Pogoni Szczecin, Gazeta Polska. Jest to oburzające, nazywane tych środowisk, które wymieniłem, które biorą tutaj udział w, w Szczecińskim Marszu Niepodległości, które organizują marsze w Polsce, że są to środowiska faszystowskie. Ludzie po prostu ci nie znają definicji faszyzmu.
Polskość, racz nam dać, Panie.
Niepodległość to nie znaczy, że ja będę robił to, co ja chcę. Trzeba służyć ojczyźnie i dla narodu. Wszystkie swoje siły, wszyst- całe swoje ego trzeba oddać dla narodów, a wtedy będziemy mieli to, o co walczyliśmy.
Zbliżamy się do tak zwanej kontrmanifestacji. Apeluję do wszystkich, aby nie dali się sprowokować.
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska!